Dobrze, dobrze. Jak tylko wróci, to ja sobie z nim porozmawiam. Dziękuję, do widzenia.
Co on zrobił znowu?
Cześć.
Cześć, no to sobie teraz porozmawiamy. Co to odkidoliłeś?
Ale co? O co ci chodzi?
No, oto.
No co, no chciałem, żebym podlał kwiatki, nie? I krzaczki, no to podlewałem. I byłem akurat przy tej magnolii, nie? I tam co koło płotu rośnie i patrzę przez płot. O, sąsiadki córka się opalała, nie?
A?
To wzi- wziąłem węża, tylko na tym pokrętle ciśnienie większe i psz! Wziąłem ją tam chlapnąłem, żeby wiesz, żeby się nie spaliła dziewczyna, nie? No.
A tak swoją drogą to fajna lufa, nie? Bierzcie za nim.
Teraz wymyśl coś, żeby ją przeprosić ładnie.
A tam przeprosić. Przysługę jej zrobiłem, przynajmniej się nie spaliła.
I co, darła się chociaż?
Z początku. Później już nie.